Cześć, jestem Łukasz. Znajdujemy się na placu w Kucharach, w jednym z oddziałów firmy Agro-Rami. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować Pumę 150 i opowiedzieć o niej kilka słów. Zapraszam. Jest to nasz sztandarowy model, który sprzedaje się u nas w firmie najlepiej. Jest to Puma małej serii, mała Puma o pojemności silnika 6,7 litra, w 6 cylindrach. Puma 150, moc znamionowa, moc maksymalna 190 koni. W traktorach z serii Puma, mała Puma, Puma 150 możemy zastosować pompę wielotłokową o wydajności od 110 do 150 litrów. W traktorze tym mamy zastosowaną przekładnię Power Drive, ale możemy też zastosować przekładnię Active Drive 6 oraz przekładnię bezstopniową CVX. Mamy tu silnik 6-cylindrowy, silnik FPT, 6,7 litra pojemności. Traktor bardzo prosty w codziennej obsłudze. Mamy bardzo prosty dostęp tutaj, bardzo łatwy dostęp do chłodnic. Możemy śmiało je przedmuchać. Do filtra powietrza też nie ma żadnego problemu, żeby dojść. Bardzo łatwy dostęp do miarki oleju silnikowego. Model, który prezentujemy, jest wyposażony w przedni tuz, amortyzowaną oś, 4 pary wyjść hydraulicznych elektrycznych. Jest to mała Puma, ale nie znaczy to, że jest to traktor mały. Jest to mała Puma w naszej serii, bo mamy małą i dużą jakby Pumę. Traktor o masie własnej około 7 tony 400. Bardzo mocnym podnośniku, bo 8400, 8,5 tony. Koła w tym traktorze mamy tutaj 650 na 65 42, dość duże koło, co pozwala nam na pewno lepiej kopiować teren.
Mamy tutaj cztery pary wyjść hydraulicznych. Jedna para jest wykorzystana pod przedni tuz. Pneumatyka dwuobwodowa, wolny spływ, zaczep automatyczny suwliwy, belka polowa, kliny zabezpieczające koła podporowe, sterowanie na błotniku, WOM, podnośnik i spokojnie możemy dołożyć jedną parę EHR-ów. W modelach Pumy mamy tak naprawdę tylko i wyłącznie oświetlenie LEDowe. Nie jest to najbogatsze, można tu jeszcze dołożyć parę lamp, ale tak jest skonfigurowane pod klienta akurat. Kabina w Pumie 150 jest bardzo przejrzysta, duża. Mamy tutaj z przodu zamontowany klimatyzowany schowek, jakieś upalne dni. Traktor standardowo jest wyposażony w radio, klimatyzację. Tu mamy panel do sterowania światłami. Ładny, przejrzysty, czytelny, wiadomo, mamy tutaj namalowany traktor, wiemy, które światło chcemy włączyć, w jakiej części maszyny. Rozłączanie masy traktora, blokowanie hydrauliki i podnośnika, mocowanie na telefon. Tu mamy dwa porty USB, trzy prędkości wałka, 500, 540, 540 Eco i 1000, gniazda trzypinowe, jakieś diagnostyczne różne. Cztery pary wyjść hydraulicznych elektrycznych EHR, dźwignia multikontrolera, na której znajduje się rewers przód-tył, zmiana biegów, jedna para wyjść hydraulicznych i podnośnik. Tu mamy przycisk, którym jakby aktywujemy jazdę na uwrociach. Przedni WOM, zarządzanie tylnym tuzem. Generalnie mamy dużo tych klawiszy, przycisków. Też jakby intuicyjnie narysowany traktor, wiemy gdzie, w jakiej części dane doposażenie się znajduje, które możemy uruchomić. Jeśli mamy zamontowany w traktorze zawór międzyosiowy, możemy sobie przełączyć, jest joystick, przełączyć hydraulikę z przedniej na tylną. Tu mamy charakterystykę rewersu, czułość, jak agresywnie ma to działać. Auto shift, praca w transporcie i w polu. Maszyna nam będzie, przekładnia będzie nam sama zmieniać biegi. Rozłączanie amortyzacji, załączanie przedniego napędu w automacie lub na stałe, blokowanie tylnego mostu. Tu mamy rewers wentylatora. Możemy sobie zaprogramować dwie prędkości obrotów silnika. Po prostu aktywujemy i podnosimy obroty. Nie musimy przy danej pracy pilnować, żeby te obroty na tyle i tyle po prostu wykręcić, tylko wciskamy pierwszą pamięć, drugą pamięć, maszyna nam zapamiętuje. Tu mamy na monitorze taką informacyjną kontrolkę. Jak przełączymy i zablokujemy, to nam się pokaże, co w danym momencie mamy zablokowane. Czy to hydraulikę maszyny, przykładowo z tyłu, jakbyśmy, nie wiem, z pługiem jechali, żeby nam się nie obrócił, albo podnośnik, żeby nam nie opuścił. Tu mamy jazdę na uwrociach, załączanie nawigacji, tu mamy parę wyjść hydraulicznych. Jeśli nie mamy monitora, nie możemy sobie jakby skonfigurować przepływów oleju, dlatego mamy po prostu pokrętło. Tu mamy zarządzanie tylnym tuzem, górna granica, dolna granica, amortyzacja i prędkość podnoszenia. Mamy możliwość testów tego oto modelu. Jeśli chcesz, jesteś zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Mój numer telefonu to 797 600 693. Krótko podsumowując, jest to najlepszy wybór do każdego rolnika.